Jak leci, Boozeman?
Nic mi kurde nie jest. Ej, stary, kończą się nam zapasy. Przyda się trochę więcej dziczyzny, jeśli będziesz miał czas.
O kurde, dobra, a chyba trochę minęło, od kiedy byliśmy na polowaniu. Może skombinuję nam jakieś mięso.
A w ogóle, pamiętasz, jak to się robi?
A wiesz, wyobraź sobie, że Cope dał mi kilka dobrych rad.
Cope? Ja pierdolę, nie wierzę. Dzięki.
Trzymaj się, Boozeman. Dobra, teraz muszę znaleźć jakieś mięso. Jeleń, niedźwiedź, wilk. A chuj, obojętnie.
Tu Radio Wolny Oregon. Prawda was wyzwoli. Dorastałem w tych lasach. Dziadek nauczył mnie wszystkiego o polowaniu. Zabawne, że ta wiedza sprawdza się w świecie, którego mnie przewiedział. Mój pierwszy domek na drzewie był też na polu na jelenie. Przewaga wysokości zapewnia celność i bezpieczeństwo. Wtedy ustrzeliłem z łuku swoją pierwszą łanię. Dzisiaj mam obóz w drzewach. Chcesz przetrwać i masz coś do zaoferowania? Zapraszam do mnie. Przygarniemy cię. Dziadek nauczył mnie też, że żeby ustrzelić łanię, czasem potrzebna jest zasadzka. Ukryj się tam, gdzie muszą przyjść. Na przykład przy wodopoju. Dzisiaj równie łatwo co łowcą można stać się zwierzyną, więc trzeba uważać, udając się tam, gdzie musi bywać. Dziadek zawsze powtarzał też, że dobra pułapka to najszybsza droga do posiłku. Rozstaw sidła przy drzewie, a coś może już na ciebie czekać, kiedy znów tam zajrzysz.
O'Brien, jak długo jeszcze mamy tu siedzieć?
Dopiero zaczynamy, więc może byś tak wyluzował, dobra? Pozwól mi pracować.
O'Brien. To musi być to.
Hej, sierżancie, może zrobimy dodatkowy postój w drodze powrotnej. Chciałbym sprawdzić kilka próbek.
Ej, doktorze, ile jeszcze do końca roboty?
Nie jestem doktorem, przecież mówiłem ci już.
Przepraszam, poruczniku. To ile tu zostaniemy?
Ile będzie trzeba, kapralu? Ile będzie trzeba. Chyba coś widziałem, kiedy się zbliżaliśmy. Sprawdzę to.
Tak?
Pomóż nam trochę i wyłaź stamtąd, dobra?
Dobra, poruczniku. Proszę samemu się nie stać padliną.
Tylko zwierzęta mogą stać się padliną, kapralu, nie ludzie. Sprawdziliście teren, prawda?
Tak, jest czysto.
Szlag, tak blisko.
Porucznik O'Brien. Notatka terenowa 2006. Zbliżając się do miejsca lądowania, zauważyłem duży rój owadów. Najprawdopodobniej Tabanus atratus albo na polanie z dala od naszego wyznaczonego celu. Z tej odległości nie byłem w stanie stwierdzić, co przyciągnęło owady, ale sądząc po rozmiarach roju, zapewne jest to świeża padlina. Co powinno być gdzieś tutaj? Cholera, gdzie to jest? A, tutaj. Podejrzenia co do Tabanus atratus potwierdziły się. Jest tu całe mnóstwo much końskich. Cieszę się, że mam na sobie kombinezon. Padlina jest w większości nienaruszona. Wygląda mi to na Odocoileus hemionus, czyli mulaka czarnoogonowego. Nie żeby ktokolwiek miał jak to sprawdzić. Prążkowanie na większych grupach mięśni wskazuje na zakażenie szczepem Hooligan HB. Pobiorę próbkę, żeby to potwierdzić.
Popatrz na to z innej strony, biedny sukinsynu. Przynajmniej nie rozszarpały cię świrusy. Gdybyś przeżył jeszcze trochę, mógłbyś zostać jednym z nich, a to by było coś. Czego chcesz? Nie zbliżaj się.
Chcę tylko pogadać.
Protokół NIRO 2/7 jasno stanowi, że podczas przeprowadzenia operacji w strefie kwarantanny, jeśli napotkam jakiś cywili, to nie mogę nawiązywać kontaktu.
Serio? A mi to brzmi, jakbyś już nawiązał kontakt.
Tak. W sumie racja.
Wciąż żyjesz.
Tak. Żyję.
Jak? Jak przeżyłeś, O'Brien?
Co? Ja chyba nie rozumiem.
Okej. Byłeś tam. Tamtej nocy. Farewell. Następnej nocy w obozie uchodźców helikoptery płonęły.
Protokół NIRO 2/7 stanowi, że...
Wszyscy zginęli. Zostali zarżnięci.
2 łamane przez 7...
Porozrywani na cholerne kawałeczki.
Protokół NIRO 2 łamane przez...
Dobra, posłuchaj mnie uważnie. Możemy to zrobić po dobroci albo nie. W pierwszym przypadku po prostu pogadamy. Powiesz mi, co chcę wiedzieć, a ja ci pozwolę dalej grzebać się w gównie świrusów, czy co ty tam do jasnej cholery robisz. W drugim przypadku zerwę z ciebie ten kombinezon i zobaczymy, co twoi kumple będą mieli do powiedzenia na temat wdychania tego skażonego powietrza. To jak będzie, O'Brien?
Tak. Dobrze, dobrze.
Pamiętasz, jak przyleciałeś na dach starego browaru? Podałem ci wtedy ranną kobietę.
Tak. Pamiętam, to była rana od noża. Ktoś ją nieźle pociął.
Byłem w obozie uchodźców, do którego podobno ją zabraliście. Ale zostały same trupy, dlatego pytam cię, jak udało ci się przeżyć?
Nie było nas tam. Przekierowano nas na południe do innego obozu. Jak powiedziałeś, obóz w Belknap został zaatakowany, więc posłali nas na południe do obozu przy Silver Lake.
Czy ktoś to przeżył?
Znaczy się teraz? Nie wiem, bo przeniesiono mnie do jednostki badawczej.
Czy ona przeżyła?
Czekaj, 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 mogę się dowiedzieć, mogę sprawdzić. Masz nasz sprzęt. Czyli tak nas... Ja nie mogę niczego obiecać, ale sprawdzę to.
Aha, to pójdziemy razem. Idziemy.
Nie, nie możesz, proszę, nie możesz. Hej, nie rozumiesz, oni cię kurwa zastrzelą.
Wcześniej ja zastrzelę ciebie.
Dobra, słuchaj, jeśli chcesz mnie zabić, dawaj, jasne? Zrobiłem, co mogłem. Ta kobieta, twoja żona? Podałem jej tlen, podałem kroplówkę. Utrzymałem przy życiu. Narobiłem sobie kłopotów, miała sepsę, mogła nie przeżyć. Zawiozłem ją do szpitala wojskowego, uratowałem jej kurwa życie! O'Brien, raport. Muszę już iść. Proszę, a ty stąd spadaj, rozumiesz? Nie znasz tych ludzi.
O'Brien,
Nie masz pojęcia, do czego są zdolni.
jeśli się nie odezwiesz, to cię znajdę, niezależnie od tego, ile to zajmie. A wtedy zrobię coś o wiele gorszego niż uszkodzenie anteny.
Bardzo mi przykro z powodu żony. Ale nie tylko ty straciłeś kogoś tamtej nocy.